Witam wszystkich w Żarłok TV i dzisiaj spróbujemy nowej starej kanapki Big Tasty Bacon, nawiązującej do lat 2000. Do McDonald's wraca nowa kanapka Big Tasty Bacon z dodatkowym bekonem.
Minister zdrowia ostrzega przed oglądaniem Żarłoka na czczo.
W składzie wołowina, ser topiony, bekon, pomidor, sałata lodowa, świeża cebula i dymny sos Big Tasty. Do tej kanapki dołożono bacon, którego oryginalnie nie było. Dlaczego bacon? Bacon smakowany za dzieciaka smakuje intensywnie. Wszystko smakowane za młodu smakuje bardziej intensywnie. Chociaż w wieku 35 lat pierwszy skok na bungee też będzie bardziej intensywny niż 10. z kolei. Pamiętam, jak pierwszy raz spróbowałem McBacon właśnie w McDonaldzie i to był pierwszy raz, kiedy spróbowałem bekonu. Wtedy ten bekon wydawał mi się bardzo słony, dopracowany i wspaniały. Kiedy próbuję go teraz, myślę, że to jest już setny skok z bungee. Burger liczy 720 kilokalorii i 37 gramów białka. Jak widzicie na wadze 250 gramów z opakowaniem to niewiele, a on nazywa się Big. Po zjedzeniu całego tego burgera siedzę i czekam na sygnał, który przyjdzie mi do mózgu z brzucha. W ogóle nie czuję sytości. Tym się nie da najeść. Nie wiem, po co to jest w ogóle sens wprowadzać do swojego organizmu, skoro za 26,5 złotego czuję, jakbym zjadł jakąś rozgotowaną kajzerkę, która się ponownie skleiła i włożono do niej aromat dymny z tym sosem takim lekko kwaskowo-kwaśno-słodkawym. To w McDonald'sie dzisiaj siedzą głównie dzieci, młodzież, rodzice z dziećmi, którzy chcą w prezencie kupić coś takiego pysznego dzieciom i mieć spokój. Obcokrajowcy, którzy przyjeżdżają do McDonalda, żeby poczuć się jak w domu, bo w domu mają to samo i dodatkowo chcą sprawdzić, czy smakuje jak w domu.
Za tę cenę ja kupiłem za 23 zł przy Kauflandzie Górsmak, 4 dewolaje. Za 23 zł wystarczy do tego wziąć prostego ogórka, dowolny losowy burak i już jest coś, czego no nie da się przejeść, nie da się przejeść. Cenowo McDonald's po prostu jest absurdalny w dzisiejszych czasach. Burger ma być dostępny do 21 października bieżącego roku. Źródło informacji wiadomości spożywcze.pl, pisze pani Anna Mazurek. W artykule o jakże zachęcającym tytule Big Tasty znowu w Polsce. Taka jest cena w McDonald's w 2025. I taka jest charakteryzacja nagłówków. Oni nie powiedzą w nagłówku, że kosztuje 26,50, tylko żebyś wszedł i przeczytał, ile kosztuje hamburger. Co za czasy. Pozdrawiam i polecam zamiast specjalnie iść do burgera, to iść po rozum do głowy i zasubskrybować ten kanał, dać łapkę w górę, abyście nie przegapili tak smacznych recenzji i filmów. Moja ocena tego burgera to jest taka, no minimalnie tam w trzecim kęsie trochę mi zasmakował. To jest 2,8 na 10. Jak przysłona w Sigmie, którą kręcę tę recenzję. Więc to nie jest jak powrót do lat 2000. Do przeszłości nie da się powrócić. Nie da się cofnąć czasu. To jest marketing. Dlaczego? Bo ceny są jak w 2025. Jeśli to miał być powrót do przeszłości, ceny mogliby zrobić tak jak kiedyś. Za tego burgera dałbym co najwyżej 5 zł. Tak, 5 zł jest warty ten wypiek. Coraz więcej negatywnych recenzji widzę po forach. Za 30 zł to naprawdę można zjeść dobrego smash burgera, chociażby na Rakowickiej w Krakowie, który ma mocno spieczoną skórkę, czuć tę sól, czuć aromaty, czuć smaki. Jeśli chcą wracać do tamtych smaków, niech dadzą ceny jak sprzed wojny, jak sprzed inflacji. 2,8 na 10. Dajcie mi znać, jakie burgery powinienem zrecenzować, co nowego, co jest na czasie. Wrócili do starych smaków jak z lat 2000 i jedyne, do czego naprawdę wrócili, to komiksowa czcionka Comic Sans i te ikonki na stronie www. Marketing mogę pochwalić, burgera nie pochwalę. Tak samo jak nie pochwalę, że maskotka i logo kanału Żarłok TV zdechła, tudzież odeszła. Ten kot w lutym 2025 pozostał już tylko logiem Żarłok TV. Dlatego dajcie mu łapkę w górę, chociaż już go to zupełnie nie obchodzi. I A 720 kalorii to jest całkiem sporo i za dużo kalorii, jak na coś tak małego, co w ogóle nie przynosi sytości. Czuję, że wrócę do domu i nadal będę musiał coś gotować i dogotować, dopiec, dosmażyć. No to jest absurdalne, żeby w ogóle wprowadzać do swojego organizmu tego typu produkty. No naprawdę, a zawsze się pojawi teraz ten argument. O człowieku, jak ja jadę tam do pracy 130 kilometrów przez autostradę, nie ma co jeść, umieram z głodu. Przyjąłbym ten argument, gdyby to była autostrada jak z Mad Maxa, wokół pustynia, nie ma nic do jedzenia, musisz upolować psa albo zjeść w McDonald's. Ale w dzisiejszych czasach wszędzie, wszędzie można kupić coś wartościowego. Ale nie, ty będziesz szedł do tego McDonalda, a potem narzekał, tak jak przy filmach pod szafa vlog, narzekacie i na Reddicie narzekacie, że to już nie ta, zmalało, zmalało, nie da się nażreć, nie da się nażreć. Jedno i to samo w kółko. Nigdy, nawet jakby to było duże, to się nie nażresz, najwyżej się zapchasz, bo tutaj nie ma tyle błonnika, żebyś to po prostu poczuł. To jest. A dla spragnionych więcej materiałów zapraszam na zakładkę Shorts, gdzie z babcią ostatnio gotujemy domowe jedzenie. Oj tak, oj tak. To jest to. Zakładka Shorts coraz bardziej popularna. Napiszcie, co chcielibyście tam zobaczyć. Więcej przepisów babci, więcej martwego kota, czy może więcej martwych krów w McDonald's i w burgerach od ich klauna z Ameryki. Ja chciałbym zobaczyć coś dobrego.